Cześć wszystkim, witam Was gorąco w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na serię filmików, która będzie dotyczyć promocji w Rossmannie. Na pewno o niej słyszałyście, minus 49% od 30 września. I pojawią się trzy takie filmiki, trzy filmy z tej serii. Pierwsza seria będzie dotyczyć pomadek oraz paznokci, bo też tak są podzielone te działy i tak też będziecie mieć promocję w Rossmannie od 30 do 5 października. Następne, kolejne będę Wam podawać już w następnych filmach, a dzisiaj, tak jak mówię, ten dział, także nie przedłużając, zacznijmy. Powiem Wam, co przetestowałam, co ewentualnie jest godne polecenia, co nie za bardzo. Zapraszam. W mojej paczce znalazły się fantastyczne pomadki, o których ja Wam już kiedyś mówiłam, a dokładnie mówiłam Wam rok temu w ulubieńcach i to jest seria Bourjois Velvet, Rouge Edition Velvet. Jedna to jest ta wersja soufflé, taka delikatna, taka satynowa, która, nie powiem, przypadła mi do gustu. Tej akurat nie testowałam, miałam tą klasyczną Rouge Edition Velvet. Ja na ustach mam właśnie jeden z kolorów i to jest dokładnie 07 Nudist. Po prostu rewelacja, słuchajcie. Rok temu Wam mówiłam, że dla mnie te pomadki są fantastyczne. One wżerają się w usta, ale nie wysuszają ust. I słuchajcie, ta szminka kosztuje 53,99. Łatwo sobie odjąć prawie 50%. Naprawdę wtedy się opłaca. Zresztą po tej cenie też bym ją kupiła, bo jest ona godna polecenia, ale ten kolor, sami powiedzcie, czyż nie jest fajny, jesienny. Zresztą bardzo dużo też o nim było na YouTubie. Serdecznie polecam. Na to na pewno wydałabym pieniądze. Ta druga pomadka, ja mam akurat w odcieniu 05 i ona jest taka, no to jest taka fuksja, można powiedzieć, ale szczerze Wam, naprawdę szczerze powiem, ta seria moim zdaniem jest delikatnie lepsza od tej typowo klasycznej matowej, ponieważ ona nadaje taką bardzo subtelną satynkę, całe usta są kryte takim matem, który nie jest nachalny i one jeszcze mniej wysuszają usta, także tą serdecznie polecam, ta seria z Bourjois po prostu miodzio. Zerkam na swoją ściągę, testowałam też dla Was szminkę w kredce, która nazywa się Soft Sensation. I to jest Astor, to jest ta seria taka masełkowata, masełka Soft Sensation Lip Color Butter. I ja mam 032 numer, który jest po prostu fantastyczny, ponieważ to jest taka forma błyszczyku i ten kolor nadaje bardzo dziewczęcy wyraz twarzy, prześliczny. I podoba mi się, Słuchajcie, właśnie ta masełkowata formuła, to, że on prześlicznie pachnie takimi owocami i troszeczkę ten zapach ma zbliżony do Chanel, dlatego przyjemnie mi się naprawdę tej pomadki używa. I za tą cenę, czyli już Wam mówię, 27,99 z połowy ceny, naprawdę kupiłabym ją. Ja zresztą jestem fanką Chubby Sticks Clinique. Te naprawdę nie odbiegają niczym od tamtych pomadek. Powiem szczerze, Astora nie lubię, ale ta szminka naprawdę pozytywnie mnie zaskoczyła. Kolejna Rimmel The Only One z taką koroną, bardzo mocna czerwień i to jest Best of the Best 510. Słuchajcie, no generalnie ta szminka też ma prześliczny taki owocowy zapach, ale powiem Wam szczerze, ta średnio mi przypadła do gustu. Ogólnie, tak jak ja mówiłam, i Rimmel, i Astor tak średnio lubię te marki, natomiast dlaczego tej nie polubiłam? Bo no nadaje taki bardzo półtransparentny efekt, który nie trzyma się długo. I dla mnie no po prostu efekt marny. Cena, już Wam mówię, 28 zł. No za tą połowę ceny, no to jeżeli chciałabym taki zwykły błyszczyk, słuchajcie, nawilżający z jakimś kolorkiem, to może bym ją kupiła, ale chyba nie, wolałabym dołożyć, kupić coś bardziej trwałego, także tutaj tą serię z Rimmela z koroną tak średnio polecam. I tutaj, kochane, na koniec, jeżeli chodzi o pomadki, Miss Sporty Wonder Smooth, tak. I to jest odcień 203. Totalne zaskoczenie. Powiem Wam szczerze, że za tą cenę, a ona kosztuje 9,99. Połowa ceny z tego, jak za grosze, słuchajcie, jakbyście poszły kupić chleb dosłownie do sklepu. Zapach, no obłędny. Taki, uwielbiam ten zapach, to jest taki zapach jakby waniliowy. Fantastycznie nawilża usta. To jest taki błyszczykowaty efekt, ale bardzo subtelny i bardzo taki, powiedziałabym, odżywczy. Lubię coś takiego, bo to jest tak jak takie masełko w szmince, które nadaje jakiś tam efekt, w sensie koloru, ale nie jest taki nachalny. To jest szminka idealna na co dzień. Świetnie się utrzymuje, o dziwo, bo jak ją pomalowałam rano, to spokojnie do godzin popołudniowych, chyba że coś jadłam, to musiałam ją troszkę poprawić, ale tak to się utrzymywała. Także naprawdę jestem w szoku. Z Miss Sporty ogólnie kosmetyki zawsze lubiłam jako nastolatka i powiem Wam szczerze, te formuły są coraz lepsze. No opakowanie takie, wiecie, troszkę nastoletnie, kiczowate, ale generalnie na plus. A jeżeli chodzi o następną część paznokciową, to powiem Wam szczerze, że z testami miałam delikatny problem, a to z tego względu, że doskonale wiecie, że ja od, o Jezus, już prawie chyba 2 lat, półtora na pewno roku, robię hybrydy. Mało tego, nie robię tylko na rękach, ale robię też na nogach, dlatego testy po prostu, co ja miałam zrobić? Miałam w ogóle w czasie, kiedy dostałam tą paczkę, idealnie piękne, zrobione hybrydy ze skórkami i tak dalej, czyli z wyciętymi skórkami i ja sobie mówię, no co ja mam tutaj testować?
Zaprosiłam do testów moją mamę, która była na etapie właśnie ściągania hybrydy, bo chciała sobie zrobić przerwę i nawet, słuchajcie, się poświęciła, mówi, dobra, będziemy malować, testować, będziemy patrzeć, czy produkty pielęgnacyjne na paznokcie też działają. I ja jestem jej tak wdzięczna, ponieważ dzięki temu mogłyśmy zrobić test, a w ogóle jak zobaczycie na zbliżeniach, moja mama ma identyczną płytkę paznokci jak ja i bardzo podobne dłonie. Genetyka. No tylko, no to ja tak mówiłam, że dla koloru 6 zł, a teraz jeszcze z tą promocją minus 50 to z 3 zł.
Sukienki. No, no to warto.
No to warto, bo szkoda na hybrydę, tak mówiłam, ale jak...
Idziesz na imprezę i sobie tam przemalujesz fajnie, masz płytkę ładną, no to warto.
Jeżeli chodzi o lakiery, to dostałam 3 lakiery z serii Sally Hansen. Ja mam akurat tutaj tą serię Miracle Gel, Top Coat i pierwszy to jest oczywiście lakier, czyli ta nasza baza. To są produkty, które na pewno słyszałyście, lakiery, które macie nakładać na paznokcie i mają imitować właśnie taką hybrydę żelową, że mają tak pięknie wyglądać, tak się świecić i się tak oczywiście utrzymywać ładnie jak hybryda. Wiecie, jakie ja mam nastawienie do takich rzeczy? Pic na wodę, fotomontaż jednym słowem, ale powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o efekt, nie był on zły, utrzymywał się tak maks do tych 5 dni, z porywami do 6. Nie jest to hybryda, która trzyma się 2 tygodnie, ale efekt po nałożeniu był całkiem ładny. Taka mokra, słuchajcie, powierzchnia, tak jak w przypadku hybrydy. I akurat tutaj mam taki złoty kolor i tutaj ten top oczywiście. I to kosztuje, cena takiej jednej buteleczki 34 zł. Jest to dość sporo, bo tak razem 60 zł ponad, ale z tą promocją już można się uśmiechnąć i spróbować. Jeżeli ktoś ma uczulenie na hybrydy, jeżeli ktoś po prostu nie ma czasu chodzić do kosmetyczki, bądź nie ma tyle pieniędzy, żeby co 2 tygodnie, słuchajcie, chodzić i robić pełny manicure, to po prostu polecam. Polecam, żeby wypróbować, zobaczyć, bo nie jest to zły efekt. Ja jeżeli nie chodziłabym do swojej przyjaciółki, kosmetyczki po prostu regularnie, bo głównie dlatego tam chodzę, dlatego, bo to jest taka moja mini rozrywka, można powiedzieć, to Naprawdę nie miałabym problemu z tym, żeby zacząć na przykład używać tej serii na co dzień i naprawdę fajna sprawa, także akurat te polecam, można wypróbować na tej promocji. Dalej lakier z Miss Sporty, który też testowałam. Szczerze Wam powiem, kolor jest prześliczny, natomiast sam lakier nie powala, no ale on, słuchajcie, kosztuje 6,49, czyli jeżeli miałabym go kupić na promocji w Rossmannie, to na pewno tylko dla koloru i żeby, wiecie, wiem, że mam 2 dni, na przykład chcę ładne paznokcie przez 2 dni, a potem zmywam i mnie to nie interesuje, to jak najbardziej, bo po co kupować, nie wiem, za 60 zł lakier tylko dla koloru, no bez sensu. No, a jeżeli chodzi o trwałość, jeżeli ktoś nie ma czasu i potrzebuje trwały, ładny, jednolity lakier, to to nie jest dobra opcja. Sporo osób zachwala te lakiery. U nas, u mnie i u mamy. Ja kiedyś go też używałam, jak jeszcze nie miałam hybryd. Nie były to dobre moim zdaniem lakiery, ale mówię, 6,49, połowa z tego, no to kurczę, no wiecie, no batonik kosztuje więcej, więc można spróbować chociażby dla koloru. Słuchajcie, tutaj jeszcze mam właśnie lakier Sally Hansen, ale on jest, to jest Salon Manicure, nowa formuła i to jest ponoć formuła, która zawiera, zaraz Wam nawet przeczytam, jak to jest napisane, że tu jest baza, kolor i top coat w jednym, niby, nie? I że wiecie, możecie sobie zrobić go w domu, bez wychodzenia do salonu, bla bla, i wzbogacony z formułą z keratyną. 30 zł 98 kosztuje, więc połówka no to tak około 16 zł. Co ja powiem? Kolor ładny, ale też nie wiem, tamte są moim zdaniem lepsze. Ten Miracle Gel są o wiele lepsze moim zdaniem niż ten. Cenowo one są o 5 zł w sumie droższe. Nie mam pojęcia, dlaczego jest taka różnica, może dlatego, że tu używacie dwóch produktów i macie osobno ten top, przez co właśnie zasada, jeżeli coś jest do wszystkiego, to jest do niczego, może się sprawdza w przypadku tego lakieru. On z trwałością był problem, że właśnie trzymał się tak 4 dni, już odpryskiwał. Generalnie jeżeli chodzi o nakładanie tego lakieru, jest fajny, kolor bardzo ładny, ale utrzymywał się kiepsko. Także za 15 zł to i tak nie jest dużo, no tyle kosztują lakiery z Golden Rose, także, które są zresztą świetne. Można spróbować, ale te bardziej polecam. I słuchajcie, na koniec zostawiłam sobie jeszcze pielęgnację z firmy Sally Hansen i ja, słuchajcie, jestem tak zadowolona z tych produktów, już Wam je pokazuję, bo kiedyś już właśnie testowałam coś z tego. Mama miała możliwość przetestowania zaraz po ściągnięciu hybrydy tych produktów, chociażby tego witaminowej odżywki, więc tym bardziej się ucieszyłam, mówię, o teraz będę nie muszę wydawać, sobie potestuję, także super. Tutaj Wam wszystkie produkty pokażę w pudełku, bo chcę Wam pokazać, jak one wyglądają, żebyście nie miały problemu po prostu w odszukaniu ich w sklepie.
I pierwszy produkt to jest usuwanie skórek, właśnie z Sally Hansen. To jest taki produkt, który niby ma w 15 sekund Wam usuwać skórki. Już Wam patrzę, ile to kosztuje. Dalej. 24,99. Okej. 24 zł. Nie jest to dużo, a jeszcze za połowę ceny, o te 12, może być. Produkt, który kiedyś użyłam, pamiętam, że miałam taką sytuację, że bardzo dużo miałam do nadrobienia sprzątania w domu i głupia, zamiast w rękawiczkach sprzątałam po prostu tymi detergentami powierzchnie różne i wysuszyły mi się tak ręce i skórki, że po prostu porażka. Wtedy używałam tego produktu i wtedy byłam niesamowicie zadowolona. Pamiętam, że co prawda 15 sekund nie wystarczyło, żeby one się rozpuściły, troszkę dłużej trzymałam, ale produkt działał. Nie był on zły. Na pewno zmiękczał skórki, fajnie odchodziły po odsuwaniu ich patyczkiem, także ten produkt polecam do przetestowania, faktycznie działa. Kolejna sprawa to odżywka i ona kosztuje 29,99. Mama testuje ją około tygodnia i tak też producent zaleca, żeby tydzień ją testować, że w sensie, że nakładacie na oczywiście odtłuszczoną płytkę paznokcia, taką czystą już, zmytą, bez lakieru i trzymacie tak około 7 dni i potem zmywacie, ale też można ją stosować pod lakier, że najpierw jako baza, a potem lakier i mama raczej ją nosiła samą, bo chciała, żeby ją troszkę po hybrydach one te paznokcie odżyły. Powiedziała, że była naprawdę fajna ta odżywka, ponieważ była taka delikatnie mleczna, więc ładnie wyglądała na paznokciach, mogła ją sobie nosić samą. Paznokcie faktycznie się wzmocniły. Nie wiem, czy to jest kwestia genów, że mamy dobre paznokcie, ale nie było źle, słuchajcie. No myślę, że za tą cenę, za połowę, może za całą nie kupiłabym jej, zwłaszcza, że ja mam dość dobre paznokcie, ale po jakichś takich zabiegach hybrydowych, czy jeżeli ktoś nosił jeszcze bardziej inwazyjną sprawę, czyli żele, użyłabym. Słuchajcie, podczas używania właśnie tych lakierów testowałyśmy z mamą taki przyspieszacz wysuchania lakierów w ciągu 60 sekund. Tego nie polecam. To nam sprawiało, że lakier nam się mazał, że jakoś gorzej właśnie się wysuszał. Nie wiem dlaczego, ogólnie niefajna sprawa. Nie wiem, dajcie znać, czy to miałyście, to ma taką pipetkę i aplikujecie po prostu na jeszcze mokry, mokry lakier, żeby szybciej się wysuszył. Na pewno w 60 sekund on się nie wysuszył, a same lakiery, jeżeli są dobre, to schną szybko i nie ma co przyspieszać i wiecie, jeszcze tam, jak ja to mówię, glejdlać. Bez sensu. Dla mnie ten wysuszacz nie. On kosztuje... Znalazłam, słuchajcie, on kosztuje 29,99. No i tak jak mówię, no 30 zł wolę kupić porządny lakier na tej promocji i po prostu dać sobie spokój jeszcze z dodatkowymi kosztami. Jeszcze jedna sprawa, to tutaj był taki wysuszacz, słuchajcie, ale on już kosztuje 29,99, czyli mniej.
I on jest w pędzelku i to jest, słuchajcie, top coat, błyskawiczne wysuszenie lakieru. Testowałyśmy to raz i też średnio nam przypadło do gustu, bo nie widziałyśmy żadnych efektów takich spektakularnych. Jakieś tam widziałyśmy, że faktycznie to schło, ale to nie było jakieś takie wow, że wiecie, że o, tak jakbym do lampy włożyła hybrydę i ona zastyga i już jest sucha. To nie. Wydaje mi się, że to też jest troszkę strata kasy, te 20 zł wydawać, nawet za połowę, za 10 zł. Ja bym po prostu nie dopłacała, tak jak mówię, kupiłabym porządny lakier i dała sobie spokój z takimi dodatkami. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój test. Teraz macie promocję na te produkty, czyli paznokcie i usta w Rossmannie. Zachęcam Was do tego, żeby zobaczyć, jaki mają asortyment, albo może coś z moich produktów, które tutaj testowałam, sobie zakupicie. A następna promocja będzie już od 6 października i ona będzie dotyczyła oczu. Także serdecznie zapraszam Was tutaj na kanał. Też będę pokazywać przetestowane produkty. I co? Zachęcam do odwiedzenia mojego kanału, bo oprócz tej serii pojawi się też dużo rzeczy modowych w najbliższym czasie, także polecam się na przyszłość, buziaczki. Pa, pa!